Jak wiecie, kostka Kevina powróciła do Fortnite'a. W dzisiejszym odcinku naszym zadaniem jest wygranie gry, używając tylko lootu z wyspy kostki Kevina. Oglądajcie do końca, bo było naprawdę mocno. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. I zapraszam was na moją mapę, która teraz pokazuje się na ekranie. Widzowie, jak wiecie, do Fortnite'a powróciła kostka Kevina i podtrzymuje ona właśnie wyspę na Loot Lake'u, na którą lecimy. Nasze zadanie to granie tylko lootem z tej wyspy i wygranie gry. Rafa, mam granatnik. Ze mną jest oczywiście Rafa, siemano.
Siemano, siemano, mi udało się zdobyć pistolet. Mamy gości na domku. Otwieram skrzynię i mam SMG-ka i małą potkę. Dużą potkę znaczy.
Wow, mnie tu podchodzi gościu, ale mam shotguna, więc jest spoko i może go porobię. Daję mu pompę, 36, 80, jeden leży, mamy go.
Elegancko, ja biorę krzaka, mam złotego krzaka, ubieram, mam potkę i lecę do ciebie.
Stary, dobrze się zaczyna, naprawdę mój ekwipunek wygląda spoko, mam nadzieję, że tobie też tam fajnie sypnie. Ja ogółem idę na dach, na górę, albo, o, wysadzam ich! Czemu nie dostał? Powinien dostać, wysadzam chatę, całą chatę wysadzam.
Okej, to ja wychodzę wyżej i podchodzę ich tak na blisko.
Dobra, spróbuj podejść na blisko, no mi to wysadzenie tak średnio się udało, mówiąc szczerze. No nie mogę trafić do domku.
Ej, ale oni dalej tutaj gdzieś są, tylko gdzie?
Oho, strzelił do ciebie Jest tam za drzwiami, no.
Leży, leży, leży jeden i drugi jest też tu. Biało.
Biało 17, pyk, pyk.
Biało.
Dobra, mamy go. Ej, domek przejęty. Uuu, <laughs> o ty.
Proszę bardzo, no nie no, ty go wyeliminowałeś, chociaż nie wiem, czy nie ja, ale dobra, możesz sobie zabrać, ja zabiorę sobie inne przedmioty, które znajdę tutaj.
Znaczy ja w sumie miałem zielonego taktykala, więc jak chcesz, to mogę ci dać tego niebieskiego na luzie. Ale mnie cieszy to, że takich porobiliśmy. Wjechaliśmy, wygraliśmy bardzo fajnie, ale nie zapominajmy, widzowie, że my możemy jeszcze dropić. Tutaj znajduje się przede mną skrzynka, więc otwórzmy, zobaczmy, co mamy. Uuu, wolna pompka zielona. Bierzesz?
Ja może zieloną wezmę, chyba że ty wolisz, no to ja wtedy wezmę tą niebieską szybką.
Mi jest obojętnie, możesz mieć tą wolną, w sumie jest lepsza, weź sobie tą lepszą. Zabieramy, widzowie, wszystkie przedmioty i oczywiście będziemy cisnąć dalej. Tylko ja jestem ciekawy jednej rzeczy, czy te chłopy były w piwnicy, czy w piwnicy będzie jeszcze skrzynia? Ej, dobra, ja idę do piwnicy, a spotykam kolejną skrzynkę, więc... O, nie uwierzysz, Rafa. Ej, dobra, zgadnij, co trafiłem, zgadnij, nie zgadniesz, a może zgadniesz.
A RPG na przykład niebieskiego takiego, RPG.
A Scarito, wleciał Scarito, więc bierzemy Skara i zamiatamy w takim razie, jak jest Skara.
U mnie, jak widzieliście, właśnie wyleciał RPG tutaj z tej skrzynki i wydaje mi się, że jest to bardzo dobry traf. Co ciekawe, mieliśmy gości, którzy lecą z Tilted, ale oni gdzieś przelecieli w to miejsce.
Goście z Tilted w to miejsce. Ej, to w sumie daleko polecieli. Ja jestem pewien jednej rzeczy, że tutaj za chwilę ktoś będzie chciał wlecieć, bo bardzo często, jak tak teraz, widzowie, gram w te gierki, bardzo często ktoś przylatuje na tą wyspę, jak jest ten Kevin, no bo każdy lubi się wybijać, to jest darmowa rotacja, można powiedzieć. I często ludzie tu latają. Ja zastanawiam się, czy dobrym pomysłem byłoby Tutaj może zostać i nawalać do wszystkich chłopów, którzy się wybiją, czy lepiej jest może iść dojeżdżać, czy tam grać po prostu normalnie?
Ogólnie w grze mamy 47 osób, to jest mega dużo, więc wydaje mi się, że powinna być mocna końcówka.
Rafa, mam ciekawostkę, dlatego że usłyszałem, że w piwnicy, tak jest, mamy skrzynię, więc jest to moim zdaniem ostatnia skrzynia na tej wyspie. Zobaczmy, co kryje, a kryje ona, kałacha, no ten kałach, no raczej mi się nie przyda, mam skara, to podziękuję. Ty słyszałeś, że się odradzali?
A, odradzają się, odradzają się, teraz się odradzają, stary, i oni to robią na Loot Lake'u.
Ej, dobra, o, chciałem lepiaka mu tam rzucić, no czemu mnie łapie?
Ej, leży. <laughs> Zdążyłem.
No to co, idę po lucik, <laughs> idę po lucik. No widzowie, oczywiście tym nie możemy grać, tylko rzeczami z wyspy Kevina.
Ogólnie no, myślałem, że on zdąży uciec, wiesz, więc wolałem go po prostu rozwalić, bo znam taką sytuację tutaj właśnie na tej miejscówce było podobnie i później przylecieli nam na głowę, ale to w innej rzeczywistości, że tak powiem.
O, wybili się riftem, chyba ci lecą na głowę, więc uważaj.
A, lecą na głowę, lecą na głowę, ale oni nie mają tutaj zielonego pojęcia, co ja im zrobię.
Ej, idę im na plecy. Czekaj, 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 czekaj. On nie wie, widzowie, ale to będzie 600 IQ. Rafa, przytrzymaj ich jeszcze chwilę. Nie gadaj, że on mnie zobaczył. Żartujesz, że on mnie zobaczył chyba.
Wiesz co, ja musiałem uciec, bo on był zaraz nade mną. Jak tu u ciebie?
A, dobra, jak uciekłeś, to również to robię. Czepiak na głowę. Uciekam, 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 uciekam.
Ja mam tego RPG, a ty też chyba, no nie?
Mam granatnik, wbija mi do boksa i walę mu, jest boks, tutaj zrobiony, pięknie. Edycja, dawaj go. Daszek, bomba, leży jeden, jeszcze drugi, jeszcze drugi.
Aha. Ej, za stówę dostał gościu. Dobra, ej, widzieliście w ogóle, jak ta gra mi się pobugowała w tym momencie? Czy wy to widzieliście?
Ale ja jestem zdumiony, że my ich porobiliśmy, to było mega dobre. GG, widzowie, serio, GG, bo oni byli mocni.
Ukradłem ci chyba potki, tak mi się wydaje, chyba że mi je zostawiłeś. Ogólnie ja nie mam pompy, a ty mi zostawiłeś jakąś pompę, tylko nie wiem gdzie.
Ja ci ją zostawiłem, zaraz, zaraz pójdziemy, ją znajdziemy. Ona była w takim dziwnym miejscu, więc myślę, że muszę po nią pójść razem z tobą. Ale widzowie, 6 fragów to jest naprawdę spoko wynik. A dodajmy jedną rzecz, nie zeszliśmy jeszcze z wyspy Kevina, więc <laughs> XD, trochę beka.
Ja proponuję nawet tu zostać, bo na pewno ktoś tutaj będzie chciał... Ej, prawie bym zginął, ale dobra. Wydaje mi się, że ta strefa może być tutaj bardzo długo, chociaż jak myślisz?
No tak patrząc na mapę, wydaje mi się, że może być bardzo długo. To co, do czasu, kiedy nie będzie tu strefy zostajemy, to może nie być głupie. Masz tutaj stare pompę, zabierz ją sobie, wolna zielona pump shotgun.
Okej, zabieram, ja potrzebuję ammo do RPG, nie wiem, czy ty masz jakieś?
No właśnie, nie mam nic w tym problem. Górka! Ej, jakby miała WP, 24 dostał, tam są.
Mi stąd nie renderuje, nie wiem, jak to się dzieje, że to... Ale teraz coś widzę jednak.
No właśnie, oni tam sobie chillują bombę. Ej, mamy strefę XD.
Pytanie, czy tu pójdą goście od strefy? Powinni iść, no nie? W sensie z Pomidora, z Dusty powinni tu przechodzić.
Słuchaj, ja myślę, że na 100% tutaj przyjdzie bardzo dużo osób, bo każdy, widzowie, każdy, ale to każdy lubi za darmo rotować, wybijać się właśnie z takich miejsc, którymi możemy latać. 100% przyjdą tutaj 2 albo 3 duo, tak coś czuję. I odrodzili się na Tilted. Ja mówię wam, widzowie, tu zaraz dużo ludzi się zleci, każdy będzie się wybijał. Okej, ja patrzę na te fabryki. O, widzę, widzę, krzak. Dostał 24, zbity krzak.
Okej, mi by się przydała połówka potki, ale nie znalazłem.
Tak samo szukałem rakiet i też ich nie było.
Ej, powiem ci ciekawostkę, gdybym miał AWP, to ten gościu by już leżał, dlatego że bił do mnie z miejsca, no ale trudno. On przechodzi dalej. Wow, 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 ej, ty, celny jest skubany.
A gdzie on przeleciał? Bo ja go nie widzę. Swoją drogą, co dopiero ktoś tutaj się odradzał na tej miejscówce. Nie mamy strefy, więc ja proponuję przelecieć mimo wszystko stąd, bo możemy mieć później przypał.
Nie ma co kombinować, lecimy do strefy, widzowie, wygrywamy ten mecz, bo oczywiście taki jest cel, tylko tu jest ostra bitka przy Tilted, na to musimy bardzo mocno uważać.
Musimy, ale od prawej strony mamy gości. Ja mam w razie czego nie fortaporty, tylko wyrwy. Można podwalić tych gości może gdzieś tutaj.
Czekaj, czekaj, bo ja tu grapplera słyszę. Ej, nie wiem, czy w ogóle jest sens im się pokazywać, bo oni mogą być bardzo dobrzy. Leci, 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 ale no pięknie strzelam.
Widzę.
Świetny aim zakrzak. Ja proponuję tak, przejść do strefy, być z dala od tych tiltedów, bo tutaj, widzowie, są troszeczkę dymy. Jest w ogóle tylko 16 osób do końca tego meczu. To pokazuje jedną rzecz, że na tym serwerze są naprawdę napocone chłopy, bo dojeżdżają każdego.
Tutaj też gościa, ale...
Bije do gościa, czekaj, sorry, że przerywam, dostał bardzo dużo ode mnie tam.
No to dawaj, dojeżdżamy go, dojeżdżamy gościa, żeby tutaj nas on później nie dojechał.
Oho, jest przy domku. Powiem tak, to są te ziomki z Loot Lake'a, taka ciekawostka. Próbuję wyjść na HG, bije do niego 35, spadła na dół ta nauczycielka od matematyki.
Okej, ja tu widzę... A, oczywiście z innej strony do mnie biją.
Kolapsuje gościa 35, 70, 81, bardzo biało ma. Czerwony Voyager, sezon trzeci, stary skin. Leczy się, mam go w boksie, bardzo dużo dostał, no.
Ej, no gdzie ten gościu? No, chłopie. 22 dostał.
Dobrze, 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 ej, ja no, tyle razy go trafiłem i nic z tego. Kolejny, leży, leży, mam go, ale to nie jest to, to nie był ten, to był solo jakiś, a ich była dwójka.
A, ten jeden zszedł na ziemię jakby, co?
Widzę go, pije potkę, tam jest.
Okej, puszczam rakietę. Nie udało mi się.
Odmieniam go od drugiej strony, mam ścianę.
Mam go przed sobą, biało.
Na plecy wszedł, o, ale dostał gonga, leżysz! No, siemano, elo.
To jeszcze jakiś inny.
To był właśnie ten Voyager, którego ja tak wcześniej obiłem. Uwaga, uwaga, jest tu, jest tu.
No co za gościu! Nie, przestań edytować, zacznij strzelać, no co chłopie.
Rafa, to był nasz 9. frag. Kiedy my mieliśmy tyle killi na odcinku, bo ja nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam, tutaj są małe potki. Koronek, pełno koronek jest swoją drogą, podnosimy. Zawsze piszecie mi, że nie podnoszę koron, a dzisiaj podnoszę.
Kolejne chłopy. Właśnie, dobrze, że to zrobiłeś. Bardzo dobrze, że to zrobiłeś. Przelećmy sobie. No ja koronki niestety nie podniosłem. Lecimy na górę wikingów. Aha, tylko na górze wikingów też są ziomki. I to mocno trafiają. To może na dół.
No to może na dół, na spokojnie 11 osób, jest tego dosyć dużo. Możemy na brzeg polecieć po jakieś leczenie.
Jestem jak najbardziej za. W ogóle, kiedy ja ostatni raz widziałem taką strefę na górkę wikinga? No, widzowie, wydaje mi się, że ostatni raz dużo lat temu. Ej, na nas nie wiem, czy nie leci. Lecą, lecą na nas. Oho, dostał jednego hita, ale o, ja muszę boksować.
Ja mam jeszcze jedną wyrwę, chodź do mnie. Leci, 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 leci.
Tobą.
Powalony, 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 dawaj go.
Ty go w powietrzu?
Nice! To dobiję go.
20, dawaj na blisko, stary, dawaj na blisko. Nie ma, tutaj nie ma, a ich, wiesz.
Widzowie, nie ma miękkiej gry. No, wyrwą ucieka. Oj, AWP dostałem, AWP dostałem, AWP dostałem.
Dawaj. Okej, ja zabieram te wszystkie rzeczy i lecę za nim, stary. <laughs>
To ja się leczę na spokojnie. Ty możesz go dojechać, jeżeli chcesz i się czujesz pewnie.
Nie, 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 oni już go rozwalili dokładnie w tamtym miejscu. Ja tutaj przejmuję HG i swoją drogą mam chiller trapie. Możemy nagrać jeszcze na tym odcinku, w sumie czemu nie? Nagrajmy skocznie na chillerach, widzowie. Kto skoczy dalej, ten wygrywa 1000 fałdolców. Dawaj zakrzak do góry.
Dobra, w takim razie <laughs> już tam idę na skocznię narciarską. Ej, trochę mnie maców to będzie kosztować, tak pewnie z 500 to wyjście. Ale kiedyś właśnie było to fajne, widzowie, że wow, że wyjście na górkę to nie było takie coś, że sobie wchodzicie, tylko normalnie was to dużo maców kosztowało. Jak ja nie zginę ze snajperki, to będzie cud tak ogółem, nie?
Ja ich tam za 10 <laughs> uderzyłem, no mega dużo, mega dużo. Skocznia już gotowa. Ty skaczesz pierwszy.
Mówisz, że ja skaczę pierwszy, a skocznia prowadzi w przepaść, tak? <laughs> Jeżeli dobrze rozumiem.
Oni mają snajperkę, musimy uważać. Kolejni są na rifcie, ale oj, stąd to chyba nie dolatuje nawet. A nie, jedna. Biało ma, biało ma.
Ej, leży, leży, leży! Ale dymy, 208 metrów! To jest chyba rekord, mój widzowie, w powietrzu, powalenie kogoś.
Dawaj tego go... 20 dostał i ten co wychodzi pewnie też zaraz dostanie, ale jednak nie.
Ja tam biję, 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 ale no niestety nie pokonam nikogo. Ty, ale ten ziomek się podniesie, myślisz? Chyba się podniosą, co?
Dawaj, skacz. Twoja kolej.
Ej, dobra, robię to, widzowie. Skaczemy! Uwaga! Cyk! Ale... Ty, jakbym spadł.
<laughs> No to trudno. Nie mamy tu nikogo, wszyscy chyba są po drugiej stronie. Jeszcze są goście tutaj i tu będzie pewnie jeden.
Ej, dobra, bo przez ten lód na nogach to ja wpadłem do bazy kosmicznej, nie? Zaraz z rakietą wylecę.
Rakiety to ja puszczam do tego gościa, on jest chyba Oj, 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 oj.
Czekaj, my nie mamy strefy, musimy przelecieć, ale ty masz wyrwę na dole? 24?
I ktoś otworzył zrzut tutaj na dole. Gdzie on jest?
Nawet nie wiem.
On nie ma maców, on nie będzie miał maców, żeby wyjść. Dawaj, spam go.
Leci rakieta. Ej, teraz przydałoby się im to drzewo na głowę zrzucić, tylko że no w tamtym sezonie nie było takich drzew, więc co się nie uda. Ta rakieta nie doleciała. Kumasz? Nie, doleciała teraz.
Ona doleciała? Ej, oni by nie mieli tego, maców?
Ej, to tak wygląda, jakby ten z lewej nie miał materiałów. Tak mi się zdaje.
Czyli oni są tam uwięzieni, bo nie da się zejść ani wyjść, no nie? Więc... O, RPG mi się... <laughs> Jak mi się RPG ładował, ty, żeby tu się nic nie wydarzyło. Widzisz to? Widzisz to?
Ja rozwalam to drzewo, ja rozwalam to drzewo! Ajajajajaj.
Ej, widzisz mojego RPGa? Patrz, patrz stary do mnie, tu, tu, tu. A, już skoczył na miejsce.
A, no to u mnie był normalny całkowicie, nie wiedziałem właśnie o co chodzi. Ej, on ucieka, bez maców, spada! No! 24! Nie wierzę, nie wierzę, no nie wierzę.
A ich jeszcze dojeżdżają goście z góry. Musimy uważać.
24, biało ma, ale ja też dostałem. O, dobra, riftujesz? Okej, okej, wbijam.
Może na tych gości bez maców tutaj by zeskoczyć, tu na nich.
Łojojo, ja mam nadzieję, że ja przeżyję. Po prostu leć gdziekolwiek. Dobra, ja ginę jakby coś.
Uj,
Nie wiem, co się stało, ale ja jednak przeżyłem, widzowie, więc podejdźmy optymistycznie do tematu, będzie dobrze.
Stary, tu się tyle stało na jednym okienku, na jednej klatce, że to był hit. Aż oplułem mikrofon chyba. Gościu tu nas podchodzi, musimy uważać.
Spamuję go ze Skarita. To nie jest ten biało, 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 obity.
Biało, biało, bardzo biało.
Ej, wbijam mu się na... LOL, gdzie on zniknął? LOL, gdzie on...
WK Emil, no zniknął, po prostu do lobby się zapakował. <laughs> I drugi, pozdrawiam tutaj Emil i Disk. Elo.
WK Emil. No proszę nas nie WK-ować, dobra? Proszę nas nie WK-ować.
Okej, pijemy tutaj soczek, grapplera sobie wezmę do przechodzenia. Został jeden ziomek, zobaczcie, ile mamy killi. Wygląda to porządnie.
Ej, wiesz, co mnie boli? Zostawienie tego złotego skara. Ale jest jak jest, widzowie. No czasem nie można mieć wszystkiego, co się chce. Ja chcę w sumie dzisiaj jedno. Wygrać ten mecz. 13 kill win. Czy to nie brzmi dobrze? Powiedziałbym nawet, że to brzmi za dobrze, ale spoko. Jest, podoba mi się to bardzo.
Właśnie jestem ciekaw, gdzie jest ostatni, bo on prawdopodobnie gdzieś tam u góry będzie. O, tam będzie.
O, to strzelił do mnie z AWP. Uważajmy na awkę. Uważajmy bardzo na AWP, bo ja jeszcze widzę taki scenariusz, że ja albo ty dostajemy AWP i drugi przegrywa. To się nie może tak stać. To musi być wygrana.
Ja sobie przeładuję RPGa. W sumie, czy ja powaliłem kogoś z RPGa w tym odcinku? Chyba nie.
Ej, on do nas ładuje z tej AWP. Nie, chyba z RPG nie powaliłeś. Na pewno obiłeś, ale nie powaliłeś. A, unik w realnym życiu. Widzieliście to?
Zostało mi tylko 8 rakiet. On przeszedł, tak?
Tak, on przeszedł sobie kotwiczką. Słuchaj, ja proponuję się nie śpieszyć. Ja proponuję się nie śpieszyć.
Nie, ja tylko przejmuję HG, walę mu tutaj RPGa za 9.
Rafa lecić na głowę! Ale ci wybombił, dobra! Jednak się śpieszymy! Jednak tu trzeba po prostu go rozgromić w drobny mak. Ej, kolapsuje, kolapsuje. Uważaj, bo będziesz spadał.
O, choinka.
A co, on nie spadł, czy jak?
On spadł. On <laughs> trapa sobie założył, chłopie. Co ty robisz?
Rafa, on już jest na metalu, brakuje mu powoli maców, spamuj mu RPGa. Dawaj mu RPGa, niech nie będzie miał maca, to wygramy na easy.
On już mu się kończą macy, SMG.
Wygrywamy, wygrywamy, widzowie, lutem tylko od pana Kevina.